Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z Wojny. Dziś mamy 18 grudnia, 663. dzień walk na Ukrainie. Na początku małe ogłoszenie. Od przyszłego odcinka będziemy prezentować to, co się dzieje na wojnie, nadal w trybie tygodniowym, ale przekładamy emisję odcinków z poniedziałku na czwartek. Teraz przechodzimy do sytuacji aktualnej i do kierunku południowego. W ubiegłym tygodniu dochodziło do licznych ataków rakietowych i dronowych. Ukraińcy uderzali w wiele obiektów, bądź starali się uderzać na terenie Krymu, wielokrotnie z sukcesem. Natomiast strona rosyjska uderzała głównie przy pomocy szachidów, przede wszystkim na rejon Odessy, ale także na Izmaił. Jeden z rosyjskich dronów spadł też na terytorium Rumunii, prawdopodobnie po zestrzeleniu go przez obronę przeciwlotniczą ukraińską.
Karta mundurowa. Program zniżek dla byłych i obecnych mundurowych. Dołącz już teraz. kartamundurowa.pl.
Na szczególną uwagę zasługuje atak ukraiński z 15 grudnia, kiedy siły ukraińskie dokonały szczególnie zmasowanego ataku z wykorzystaniem dronów na cele na Krymie. Doszło do tego, że rosyjska obrona powietrzna stała się znów nadwrażliwa na pojawianie się obiektów nad Krymem i 17 grudnia doszło do kolejnego incydentu typu Friendly Fire. Rosjanie zestrzelili samolot pola walki własny typu Su-25. Na kierunku chersońskim wzajemne ostrzały artyleryjskie nadal trwają, natomiast ich natężenie zmalało. Walki lądowe ograniczyły się do przyczółka w Krynkach i wydaje się, że strona ukraińska tutaj w ubiegłym tygodniu, pomimo tego, że cały czas dosyłane są tutaj posiłki, Irani są zwożeni na zachodnią stronę Dniepru, to inicjatywę mają Rosjanie, którzy zdołali Ukraińców nawet zepchnąć z części lasu, który strona ukraińska zajęła. Natomiast Natomiast straty są ogromne po obydwu stronach. Tu po obydwu stronach, jak pamiętamy, walczy piechota morska, formacje piechoty morskiej, a po stronie rosyjskiej także WDW. Świeżo sformowane zresztą oddziały. Kto ponosi większe straty, trudno tutaj orzekać. Ukraińcy być może mają tutaj bardziej zaprawionych w boju żołnierzy, w związku z tym, że właśnie to WDW to są często świeże oddziały, natomiast Rosjanie bombardują przyczółek ukraiński lotniczo bombami, które są bronią, można powiedzieć, precyzyjną i tutaj wynikają z tego straty. Na kierunku zaporowskim inicjatywę mają Rosjanie, którzy uderzali w rejonie Robotyne, Wielkiej Nowosiłki. Wielkich sukcesów tu, jak widzimy, Rosjanie nie odnieśli. Natomiast Ukraińcy przeszli na tym kierunku już wcześniej do obrony i ta obrona po prostu trwa. Z bardziej charakterystycznych na tym kierunku wydarzeń partyzantka ukraińska wysadziła most pomiędzy Melitopolem a Krymem. Most ten był już wysadzany w czerwcu, co było elementem rozpoczynającej się wtedy, jeszcze rokującej na zwycięstwo ofensywy. Co oznacza atak na ten most i zniszczenie go w tej chwili, trudno powiedzieć. Być może jest to związane z tym, co się dzieje pod Krynkami, a być może jest to po prostu działanie spowodowane tym, że była możliwość wysadzenia tego mostu, więc z niej skorzystano i nie jest to częścią żadnego szerszego planu. W rejonie donieckim także Rosjanie są stroną czynną, stroną atakującą. Rosjanom udało się ostatecznie wyprzeć Ukraińców z ostatnich zabudowań Marinki. Wydaje się, że kolejne miejscowości, o której będą prowadzone walki, to Heochoriwka i Pabieda. W ubiegłym tygodniu trwało też uderzenie w kierunku Nowomichajłiwki i tutaj Rosjanie zdołali dojść do zabudowań miejskich. Obecnie rozpoczynają się tutaj walki miejskie. Wcześniej, od początku agresji praktycznie do miejscowości tej Rosjanie nie byli w stanie dojść. Tutaj widzimy też, że jest próba na południe od Marinki obchodzenia Nowomichajłiwki od północy. Także typowy tutaj kazus odcinania miejscowości, którą się chce zdobyć, który znamy z wielu innych sytuacji w tej wojnie. Obecnie najbardziej znanym takim kazusem jest oczywiście Awijiwka, gdzie cały czas toczą się walki z bardzo dużym natężeniem i Rosjanie coraz częściej, można powiedzieć, atakowali w ubiegłym tygodniu dokonując nawet średnio 40 ataków w różnych miejscach dziennie i z kierunku południowego i północnego. W rekordowym dniu doszło nawet do 57 ataków. Natomiast te ataki są prawdopodobnie coraz bardziej chaotyczne. Ukraińska artyleria jest najbardziej aktywna na całym froncie właśnie tutaj w tym rejonie i Rosjanie ponoszą tutaj ogromne straty, nie odnotowując praktycznie żadnych sukcesów. Tutaj z tej małej dzielnicy przemysłowej na południu udało im się odrobinę zbliżyć w kierunku miasta, jednak to są postępy kosmetyczne jak na razie. I tu znów udało Rosjanom dojść się w zabudowania stepowego. Nawet można powiedzieć, że wojska ukraińskie zostały stąd wypchnięte, natomiast wieś ta jest cały czas pod ostrzałem artylerii i trudno powiedzieć, żeby Rosjanie tutaj jakoś ją kontrolowali i żeby ona mogła stać się jakimś węzłem do dalszych uderzeń w kierunku na Berdyczy czy Orłiwkę. Zacięte walki także nadal pod Bachmutem. Na południe od Bachmutu w rejonie Kliszczyjówki Rosjanie starali się iść dalej tutaj tymi wzgórzami i osaczać tą miejscowość. Nie udało im się to w ubiegłym tygodniu i obrona tej miejscowości cały czas trzyma się bez zmian. Natomiast spod Kurdimówki udało się Rosjanom zepchnąć Ukraińców z zabudowań miejskich spod tej miejscowości, choć też tutaj trudno mówić o jakimś dramatycznym przełomie. Trudniejsza sytuacja na północ od Bachmutu. Rosjanie odnotowują tutaj szereg małych, ale jednak sukcesów. Już w ubiegłym tygodniu mówiłem, że osiągnęli większe zdobycze terytorialne niż przed ukraińską kontrofensywą. Teraz kontynuują ten trend. Zbliżają się do Bogdaniwki, do Iwaniwskie. I wydaje się, że tutaj jest ten kierunek, gdzie Rosjanom najlepiej w tej chwili to uderzenie wychodzi. Na północ od Sołedaru w ubiegłym tygodniu pamiętamy, że Rosjanie odbili część tego wyłomu, który tutaj stworzyli swego czasu Ukraińcy. Teraz starali się uderzać na Rozdoliwkę, starają się też osaczać od północy Wesele. W zasadzie bez większych sukcesów tutaj uderzenia na tyły Wesela nie odniosły sukcesów. Natomiast do Rozdoliwki Rosjanie nieco się zbliżyli, ale też nie jest to żaden przełom. Natomiast na północ od rzeki Doniec Sytuacja w zasadzie bez zmian, to znaczy Rosjanie uderzają na całej długości aż do Kupiańska. Ukraińcy także byli aktywni pod Kupiańskiem, natomiast tutaj sytuacja geograficzna się nie zmienia. Rosjanie starają się być aktywni na tych granicach, z których zostali wyrzuceni już na początku wojny. Aktywna jest rosyjska artyleria i niewielkie grupy 5-10 osobowe specnazu starają się przenikać granice, tak żeby angażować tutaj siły ukraińskie. Jak wiadomo, łatwiej jest wysłać 10 ludzi, żeby polowało na nich, szukało ich tutaj po lasach, na przykład 50 albo 100 żołnierzy ukraińskich. Także jest to taktyka dość przemyślana i skuteczna. Natomiast pytanie, na ile Rosjanie mogą tutaj wydzielać takie siły. Oprócz tego na terenie całej Ukrainy były uderzenia w miasta przy pomocy głównie dronów Shahid i bardzo niewielkiej ilości pocisków balistycznych, a także było uderzenie pociskami Kinżał. Natomiast były to stosunkowo nadal słabe uderzenia, jeżeli chodzi o liczbę zastosowanych środków. Najwyraźniej Rosjanie nadal starają się utrzymywać zapasy tej broni i to główne uderzenie w infrastrukturę energetyczną Ukrainy, być może też terrorystyczne, nadal jeszcze jest przed nami. Ukraińcy, poza tym, że silnie ostrzeliwali Krym, także byli aktywni, jeżeli chodzi o uderzanie na terytorium rosyjskie. Czynna tu wszędzie była rosyjska obrona przeciwlotnicza, dochodziło też do udanych ataków i jak widzimy, te ataki dochodziły nawet pod Moskwę. Oprócz tego z bardziej charakterystycznych momentów 12 grudnia doszło do największego od początku wojny rosyjskiego ataku hakerskiego, który doprowadził do blokady usług operatora komórkowego Kyivstar, odcinając czasowo od łączności 25 milionów abonentów na Ukrainie. Ciekawe było też wystąpienie 14 grudnia Władimira Putina na dorocznej konferencji. Poświęcone to wystąpienie było specjalnej operacji wojskowej tak zwanej. No i tam a propos jednego z pytań powiedział, że obecnie na terytorium Ukrainy walczy 617 tysięcy żołnierzy rosyjskich.
Z czego z 300 tysięcy zmobilizowanych od jesieni 2022 roku walczy nadal jeszcze 244 tysiące, a 41 tysięcy zwolniono ze względu na stan zdrowia, czyli jak możemy się spodziewać, ciężko rannych, chorych psychicznie i inwalidów. No i wskazywałoby to, że poległo 15 tysięcy spośród tych przymusowo zmobilizowanych. Z tych liczb, które podawał Putin, oczywiście wiadomo, że to są starannie przygotowane dane mające cele propagandowe. Da się jednak dokonać też innych obliczeń. Jeżeli doliczy się żołnierzy kontraktowych, zawodowych, którzy weszli na Ukrainę w lutym 2022 roku i tych zmobilizowanych, to wiele wskazuje na to, że liczba ponad 300 tysięcy zabitych wraz z rannymi wziętymi do niewoli może być prawdziwa. Ale no, dane podawane przez Putina oczywiście należy traktować z dużym dystansem. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.